Na Wojdę, baby, zabiorę ciebie. Na Wojdę, na Wojdę. Cześć! Nareszcie wróciła do nas prawdziwa zima ze śniegiem i mrozem. Dlatego postanowiliśmy zabrać Was dzisiaj na wycieczkę w zimowy roztoczański las. Widzowie, którzy są z nami od samego początku, na pewno świetnie rozpoznają to miejsce. To początek jednej z najpiękniejszych roztoczańskich pętelek, szlaku na Wojdę. To bardzo dobry szlak dla turystów. Znajduje się tutaj duży parking, na którym możecie zostawić samochód, a wracając traficie w to samo miejsce, z którego wyruszyliście. W związku z tym, że szlak to typowa pętelka, możemy wybrać, którędy wyruszymy, a którędy wrócimy. Możemy pójść zielonym szlakiem, a wrócić ścieżką dydaktyczną lub odwrotnie. Ostatnio byliśmy tutaj latem i wtedy warto wybrać się na szlak rowerem. Ale dziś chcemy pokazać Wam, jak pięknie ten szlak wygląda zimą. W tym roku zima jest wyjątkowo ponura, ale dzisiaj tutaj ani słońca, ani świeżego powietrza nie brakuje. Z pewnością kojarzycie takie szlabany. Nie są one tutaj przypadkowo. Uniemożliwiają wjazd do lasu osobom nieuprawnionym. Dzięki temu zwierzęta mogą żyć spokojnie, a pojazdy nie rozjeżdżają ścieżek. Wybierając się na ten szlak, możecie być lepiej przygotowani ode mnie, czyli zabrać ze sobą kijki. Są tutaj podejścia, podczas których byłoby mi dużo łatwiej wejść z kijkami. Ale z butami trafiłam idealnie. Jest tutaj dużo śniegu, a szlaki nie są tak dobrze przetarte jak na przykład w Zwierzyńcu. Dlatego warto zabrać ze sobą wysokie buty i ciepłe skarpetki. Pod śniegiem w niektórych miejscach możecie trafić na lód, a wdepnięcie w taką kałużę może okazać się srogim testem dla waszych butów. Jednak wszystkie te ewentualne niedogodności nie mają znaczenia, ponieważ im dalej w las, tym ładniej, a ścieżka na Wojdę to jedna z najładniejszych roztoczańskich ścieżek. Może niektórzy z Was myślą, że chodzenie po śniegu w lesie jest nudne, ale wszystko zależy tylko od Waszego nastawienia i kreatywności. Mówiłam Wam, że w lesie nie będzie nudno. Po drodze trafiamy na nieoczekiwane atrakcje, którymi są rebusy umieszczone na drzewach. Ciekawe, czy Wam uda się go rozwiązać. Jak widzicie, zabawa jest świetna, pogoda wymarzona, a las piękny. I Wojda coraz bliżej, więc widzimy się na miejscu.
Oj, oj, oj! Raduniu! Wpadłam prosto w to! Już widać zabudowania Wojdy, ale szlak pod koniec wcale nie jest taki łatwy. Śnieg to utrudnia oraz to, że dzisiaj przeszła tędy tylko jedna osoba. My jesteśmy drudzy. Zimą możecie oczekiwać w lesie różnych niespodzianek. Nie tylko lodu ukrytego pod śniegiem i wody, w której ja już dwa razy się skąpałam, ale też takich przeszkód zrobionych m.in. przez drzewa. I jesteśmy w Wojdzie, malowniczo położonej w dolinie miejscowości w samym centrum Roztoczańskiego Parku Narodowego. A obok mnie znajduje się podest, na którym latem siedziałam. Latem jest to bardzo dobre miejsce, żeby odpocząć. Jest tu też kapliczka z wizerunkiem Matki Boskiej Krasnobrodzkiej, a obok niej drzewo, na którym zobaczycie skrzyżowanie szlaków, czerwonego i zielonego. A tuż obok wejście na ścieżkę historyczną, którą będziemy wracać. Jednak Wojda najbardziej znana jest z powodu zwycięskiej partyzanckiej bitwy, która rozegrała się tutaj 30 grudnia 1942 roku. Ale opowiemy Wam o niej, wracając ścieżką historyczno-dydaktyczną. Z Wojdy do ścieżki historyczno-przyrodniczej docieramy czerwonym szlakiem. Ale musicie być bardzo uważni, ponieważ ścieżka również ma kolor czerwony, więc zwracajcie uwagę na oznaczenia. Na tym drzewie wyraźnie możemy zobaczyć różnicę pomiędzy oznaczeniami ścieżek i szlaków. Szlaki oznaczone są prostokątami, w których w środku znajduje się kolor, natomiast ścieżki kwadratami z przekreślonym kolorem, a strzałki oznaczają kierunek marszu. Ścieżka łączy to, co w Wojdzie najważniejsze, czyli historię i przyrodę. To właśnie w tych lasach w 1942 roku ukrywali się partyzanci. Dlatego warto dowiedzieć się nieco więcej o samej bitwie. Starły się tutaj połączone siły batalionów chłopskich w liczbie 130 żołnierzy razem z 37 partyzantami radzieckimi, a przeciwko nim stanęło aż 350 żołnierzy niemieckich z batalionu do zadań specjalnych. Jak wygrać tak nierówną liczebnie bitwę? Jedną ze strategii jest zasadzka. I właśnie tak zrobili partyzanci. Bitwa ta była bardzo ważna, ponieważ Niemcy eskortowali 100 swoich kolonistów, którzy mieli osiedlić się w miejscowości Wojda. Była to część większego planu w celu usunięcia wszystkich Polaków z Zamojszczyzny. Dzięki zaskoczeniu połączone siły polsko-radzieckie początkowo uzyskały przewagę. Jednak Niemcy szybko się przegrupowali i ruszyli do kontrataku. Ciężkie walki trwały przez ponad 6 godzin i Niemcy coraz bardziej zaczęli okrążać partyzantów. Uratowało ich nadejście nocy. Wtedy cofnęli się do lasu i byli już bezpieczni.
W walkach zginęło 20 żołnierzy niemieckich oraz 8 partyzantów. Bitwę upamiętniają tablica pokazująca przebieg walki oraz pomniki na początku i na końcu ścieżki, a także ten w środku lasu, poświęcony studentowi z Moskwy, 25-letniemu Pawłowi Dawidence. Bitwa przez wielu uważana jest za preludium Powstania Zamojskiego, które jako jedno z niewielu w Polsce okazało się sukcesem i doprowadziło do zatrzymania akcji pacyfikacyjnych na Zamojszczyźnie. Ścieżka pozwala nam nie tylko na poznanie historii tego miejsca, ale również na odkrycie jego walorów przyrodniczych. Ma długość 4 km, a jej przejście zajmuje około 2-2,5 godzin. Ale zobaczymy, czy tak będzie w tym śniegu. Ścieżkę porastają lasy bukowo-jodłowe. I rzeczywiście po drodze my również znaleźliśmy buczynę. Miejsca znajdujące się przy ścieżce, takie jak ta kapliczka za mną, pozwolą Wam odkryć tablice informacyjne. Niestety w warunkach zimowych jest pewne utrudnienie, bo ta niestety zamarzła. Ale od czego macie nas? Podobno kapliczkę ufundował Gajowy, któremu epidemia tyfusu zabrała 4 dzieci. W pewnym momencie drogi ścieżki i szlaku rozdzielają się. Więc uważajcie, bo wasza wycieczka może się przedłużyć. Nasza wycieczka kończy się na jej początku. Zachęcamy Was do aktywnego spędzania zimy na Roztoczu i wybrania się na spacer do Wojdy. Poznacie podczas niego historię tego miejsca, a przy okazji będziecie podziwiać zimowe roztoczańskie lasy. Do zobaczenia w kolejnym niezwykłym miejscu. Jest lód pod śniegiem. Idzie się ciężko, ale fajnie. Dodatkowe możliwości na pracę mięśni.